Siemanko, siemanko, z tej strony Parzival. Od dzisiaj zaczynamy nową serię z Warcraft trzy Reign of Chaos. Zagramy sobie kampanię ludzi. Codziennie będzie, znaczy codziennie, co jakiś czas będą odcinki z jednego z jednego epizodu z jednego epizodu kampanii. Gramy na normalnym, bo wysoki będzie za ciężki chyba. Czytałem, że jest to dosyć mocno wymagające. Ja to nie jestem jeszcze jakimś weteranem w tą grę. Tutaj chyba będzie jakiś filmik, ale Windows dziesięć go za bardzo nie obsługuje. Nie wiem, to nie jest ten Reforge, ja nie mam jeszcze Reforge'a. Podobno jest kiepski. No i się zobaczy. Ja to ustawiłem tak, żeby, żeby ta kamerka też nie przeszkadzała tu w paskach kinowych. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Obrona Strahnbradu, rozdział pierwszy. Dobra, to lecimy.
Witaj, książę Arthasie. Ja i moi ludzie jesteśmy zaszczyceni twoją wizytą.
No, arthas.
Daruj sobie ceremoniał, Utherze. Nie jestem jeszcze królem. Dobrze cię widzieć.
Wzajemnie, mój chłopcze. Cieszę się, że król Terenas przysłał mi właśnie ciebie.
Ojciec wciąż się łudzi, że nabędę przy tobie doświadczenia i nabiorę cierpliwości.
Ojcowskie prawo marzyć. <laughs>
Sytuacja wygląda tak. Nasz zwiad potwierdził, że po drugiej stronie tej grani znajduje się obóz orków.
Tak przypuszczałem.
To nie wszystko. Szykują atak na pobliską wioskę Strahnbrad. Z tego co wiemy, mieszkańcy są całkiem bezbronni.
Trzeba natychmiast uderzyć na obóz orków. Zdołasz sam pokierować obroną Strahnbradu?
Oczywiście, Utherze. O mnie się nie martw.
Świetnie. Gdy ocalisz wioskę, spotkamy się w obozie orków. Uważaj na siebie, Arthasie.
No to zaczynamy przygodę.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Najpierw sobie porozwalam tutaj beczki w obozie. Może być coś tu ciekawego, czy beczki. To są raczej skrzynie.
Jak najbardziej.
Oczywiście.
Ale tutaj jeszcze, zanim zaczniemy cały odcinek, chciałem was zaprosić do zasubskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, i zostawienia łapeczki w górę.
Jak najbardziej. Za mojego ojca, króla.
Będziemy bronić tego Strahnbradu za wszelką cenę.
Oczywiście. Na honor.
Tutaj się tego nie da chyba rozwalić, to idziemy tu.
Jak najbardziej. Na honor.
Zwój ochrony.
Poczuj mój gniew.
Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Nie ma już nic więcej.
Mądry plan.
Tych chat chyba nie warto niszczyć.
Jak najbardziej. Na honor.
To lecimy.
Mądry plan. Na honor. Jak najbardziej.
Dobra. Jakie my tu mamy misje? Obrona i dwie nieodkryte, czyli możemy tu zacząć szukać.
Oczywiście. Na honor.
Witajcie, panie.
Jak najbardziej.
Dobra, ja nie wiem, w ogóle ja nie wiem, czy to nie jest... Czy nie jest za cicho dźwięk. Znaczy muzyka może jest trochę za głośno, ale efekty powinniśmy dać chyba troszeczkę do góry. Dobra.
Na honor.
Idziemy tu poszukać jakichś questów pobocznych.
Mądry plan. Nadchodzi sprawiedliwość.
O, tu coś jest.
Oczywiście.
Będziemy walczyć za Lordaeron! Chwyćcie za swe miecze!
Super, mamy dwóch dodatkowych.
Światłość jest mą siłą.
To quest nie był, ale jednak coś.
Mądry plan. Jak najbardziej.
Proszę, jesteście moją jedyną nadzieją. Banda gnoli porwała mojego małego Timiego. Zabrali go do swojej kryjówki w lesie.
O.
Proszę, znajdźcie go i przyprowadźcie do domu.
No to idziemy. Idziemy szukać małego Timiego.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Ratunku, pomóżcie mi, proszę. Jestem uwięziony w klatce.
Skopmy im tyłki. No, na nich to nie zadziała. Dobra. A szkoda.
Oczywiście.
Łup, z młota.
Za mojego ojca, króla.
Za mojego ojca, króla.
Proszę, wyciągnijcie mnie z tej klatki.
No już, już.
Chcę wrócić do domu.
Najpierw klatka. Dobra.
Och, jak mogę ci podziękować? Przyjmij to w podzięce.
Super.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Dostaliśmy pierścień ochrony.
Służę światłości.
Moim zdaniem się przyda.
Jak najbardziej.
Porozwalajmy to tutaj.
Mądry plan.
I tutaj. Ogólnie cały ten obóz rozwalmy.
Poczuj mój gniew.
Znaczy chat nie wiem, czy warto je rozwalać w ogóle.
W imię króla, mojego ojca.
To jest chyba nieopłacalne.
Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście. Jak najbardziej.
To jest moim zdaniem taka kultowa gra.
Na honor.
Kiedyś sporo w to grałem, ale już sporo czasu też minęło, jak byłem mały.
Oczywiście. Jak najbardziej. Na honor.
To się w to grało.
Mądry plan.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Moim zdaniem nie traci ta gra ani trochę na wartości. Zawsze była spoko i nadal jest spoko.
Jak najbardziej. Mądry plan.
Co prawda nie da się jej nagrać w jakimś tam H D,
Jak najbardziej.
Pomocy! Bandyci kradną nasz dobytek!
więc lipa.
Zabierzemy im złoto, tak samo jak innym.
No ja wam zaraz zabiorę.
Ci bandyci zabrali moją księgę rachunkową. Bez niej stracę moją farmę. Proszę, odzyskajcie ją z ich obozowiska. To dla nas bardzo ważne.
Do ojca.
To lecimy po tą księgę. Się nazywał Gerard. No, nawet podobnie do Wiedźmina, no nie powiem.
Nic cię już nie uratuje.
Ale w sumie chyba Warcraft był wcześniej niż Wiedźmin, więc
Plugawy nędznik.
takie to w sumie ciekawe.
Nic cię już nie uratuje.
Dobra, to jest druga misja, okej, to fajnie.
Mądry plan.
Już mamy dwie misje.
Jak najbardziej.
Kopiemy im tyłki teraz.
Wyrżnąć wszystkich!
Ja wam dam wyrżnąć wszystkich, kurde. Ja wam dam pięćdziesięciolecie.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Nadchodzi sprawiedliwość, dokładnie, Arthas.
Mądry plan.
Leczymy naszych ziomków.
Na honor. Plugawy nędznik.
Dobra, fajnie.
Poczuj mój gniew.
Kopiemy im tyłki.
Za mojego ojca, króla.
Jeb, dobra, leżą.
Jak najbardziej.
Idziemy sobie.
Oczywiście.
Weźmiemy sobie może nieśmiertelkę.
Mądry plan. Oczywiście.
Idziemy oddać księgę.
Jak najbardziej.
No i zobaczymy. No to jest takie fajne.
Dziękuję za pomoc.
Fajne zadanie, fajnie to jest skonstruowane.
Proszę, weź to.
No, nie wiem, co my dostaliśmy, chyba jakąś...
Oczywiście. Mądry plan.
No nie no.
Plugawy nędznik. A niech to, ruszyli do ataku. Do broni, bracia!
Do broni, księgę siły dostaliśmy.
Plugawy nędznik.
To mamy już dwadzieścia pięć siłki, no spoko.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Właśnie moją ulubioną jest kampania ludzi, to jest moim zdaniem najciekawsza, bo cała ta historia z Arthasem yy, jest naprawdę ciekawa. Bardzo lubię tą historię.
Jak najbardziej.
No później już tymi nieumarłymi to jest tak średnio, moim zdaniem.
Oczywiście. Nadchodzi sprawiedliwość. Plugawy nędznik.
Dobra, musimy wszystkich tu rozklepać. Straciliśmy jednego ziomka. Tak patrzę.
Mądry plan. Poczuj mój gniew.
Dobra, klepiemy im tyłki.
Jak najbardziej. Za mojego ojca, króla. Mądry plan.
Dobra.
Oczywiście.
Boom. Dobra, tu nadal nic nie ma nigdzie.
Mądry plan. Nic cię już nie uratuje. Jak najbardziej.
Idziemy tam dalej, zobaczymy, co tam jest.
Mądry plan.
O, Bob's Guns.
Oczywiście.
Poczuj mój gniew. Mądry plan.
Idziemy tutaj.
Na honor. Jak najbardziej.
Idziemy ich zniszczyć.
Mądry plan. Nic cię już nie uratuje.
Broń się. Dobra, fajnie.
Jak najbardziej.
Tam jest jakaś ławeczka, tu są jakieś duperele.
Oczywiście. Za mojego ojca, króla. Mądry plan.
Zbieramy to.
Jak najbardziej.
Sobie zjemy jedną manę, bo już nam się kończy.
Na honor. Jak najbardziej.
O.
Zabierzcie to bydło tam, gdzie resztę. Ruszać się!
Troszkę lipa.
Mądry plan.
Zebrali naszych ludzi.
W imię króla, mojego ojca.
Dobra, klepiemy ich tu.
Jak najbardziej. Nic cię już nie uratuje.
No i nieźle są sklepani, no.
W imię króla, mojego ojca.
Już tu nie ma co zbierać, tylko leczyć ludzi. Tylko leczyć ludzi. Cóż innego pozostaje.
Plugawy nędznik. Mądry plan.
Kurde, mana mi się skończyła.
Poczuj mój gniew.
Ale on już chyba nie zdeda, ten gość. Da radę, gość. Dobra.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Zrobieni są.
Chwała ci, książę.
Ale co z tymi, których zabrały orki?
Lipa.
Nie martw się, synu. Odnajdziemy ich. Wkrótce wrócą do swych domów.
Książę, Lord Uther potrzebuje cię natychmiast w obozie orków.
Ani chwili nudy. W drogę!
No i fajnie. Zrobiliśmy pierwszą misję. No fajna jest ta kampania ludzi. Plaga Lordaeronu, no. Później będzie trochę lipa z tym całym Arthasem. Ale to zobaczycie później. Dzięki za oglądanie. Zostawcie suba, łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Komentujcie. Jeśli też graliście kiedyś w Warcrafta trójkę albo w WoWa. Bo w sumie w WoWie chyba Arthas ginie. Z tego co pamiętam w uniwersum tym całym. No. To było na dzisiaj tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.